Wiemy, że od minus piątki mamy obliczyć od jedynki oraz od szóstki i to będzie równe zero, czyli f od zera jest równa cztery, natomiast od trójki będzie równa minus dwa. W podpunkcie A wykres funkcji g od x i to jest równe f od minus x, czyli powstaje w wyniku przekształcenia wykresu funkcji y, który jest f od x, przez symetrię osiową względem osi O Y, czyli względem osi O Y to mamy w takim razie g od piątki, to będziemy mieli f od minus pięciu, czyli to jest zero. Od minus jedynki to mamy wtedy jedynkę i to jest równe zero. Od minus szóstki, czyli to będzie szóstka i to jest równe zero. No i od zera, czyli wiemy, że to wtedy mamy też zero i będzie równe cztery. Czyli miejscami zerowymi funkcji g są liczby minus sześć, minus jeden oraz pięć, a wykres funkcji g przecina oś O Y w punkcie zero oraz cztery. W podpunkcie b mamy podany wzór funkcji, czyli mamy g od naszej minus piątki. To jest minus f od minus pięciu, czyli mamy zero. Następnie mamy od jedynki, czyli to jest od jedynki mamy zero. G od szóstki minus f od sześciu jest równe zero i g od zera to jest równe minus f od zera, czyli daje nam to minus cztery. Czyli miejscami zerowymi funkcji g są liczby minus pięć, jeden oraz sześć i wykres funkcji g przecina oś O Y w punkcie zero i minus cztery. Natomiast w podpunkcie C mamy od minus ośmiu, czyli to na przykład będzie minus f od minus pięciu, co nam daje zero. Od minus dwójki, czyli mamy f od jedynki i to jest równe zero. Kolejny to będzie trójka, czyli jest minus f od sześciu i to jest równe zero. I kolejne niech będzie od zera, czyli mamy minus f od trzech i to nam daje dwa. Czyli miejscami zerowymi funkcji g to będą liczby minus osiem, minus dwa oraz trzy. Natomiast wykres funkcji g przecina oś O Y w punkcie zero i dwójka na plusie.